Witam serdecznie, StarTV. Dzisiaj jesteśmy na pustyni Kalahari. Chciałem Wam dzisiaj pokazać. Szukamy oczywiście skarbów. Pełen legal, więc zaczynamy. Jak widzicie, teren nie jest zbyt ciekawy, ale szukamy. Tutaj mamy dwa punkty w sumie, w tym miejscu gdzieś. Pokazało nam, że jest jakiś metal. Nie wziąłem preselekcji, tylko myślę, że coś się znajdzie. Tutaj już mamy jakiś przedmiot. No niestety dzisiaj kawał metalu. Szukamy oczywiście dalej. Ostatnio tu znalazłem, jacyś szejkowie zostawili bransolety złote. No coś jest ciekawego. Pierścień, jak widzę, metal, platyna i złoto. Ale my szukamy dalej. Piękny wyrób. Trochę przykurzony. Tu nic nie rdzewieje, ale wiele rzeczy może być zakurzonych. Bo tylko jest piach, piach i skały. I żmije rogate i inne skorpiony, ale skorpiony są tylko w nocy. Szukamy w nieco, nieco dalej. Nie zapomnijcie subskrypcji mojego kanału. Jak zawsze jestem dla Was. Szukam różnych rzeczy. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli znowu znaleźć. Oczywiście tutaj kopiemy. Tu też gdzieś było w tym miejscu mniej więcej, że coś jest. No można znaleźć dużo grubego złota, bo bogaci, o widzicie, mamy widać nie, nie mniej, nie więcej, złoty zegarek. Także dzisiaj znaleźliśmy pierścień i zegareczek. Poruszam, nawet cyka. Serdeczności, pozdrowienia StarTV. Nie zapomnij subskrypcji mojego kanału. Hej, jestem tylko dla Was z pustyni Kalahari. Hej!